Zespół Queen nie miał łatwych początków i może się to wydawać zaskakujące, no bo to przecież prawdopodobnie największy zespół w historii muzyki rockowej. 300 milionów płyt sprzedanych na całym świecie, absolutna czołówka bez podziału na gatunki. No ale jednak, wydanie pierwszej płyty zajęło im kilka ładnych lat, a w dodatku album ten nagrywany był w iście spartańskich warunkach. Studio zaoferowało zespołowi tak zwany śmieciowy czas, czyli godziny, podczas których nie mogli liczyć na zbyt wielką pomoc fachowców, ale przede wszystkim musieli się dostosować. Zjawiać się w studiu w czasie, w którym inny zespół nie nagrywa. Korzystać z takich pozostawionych dla nich ogryzków. Ale udało się, udało się płytę zarejestrować. No a później co? Poszło już z górki. Z tej strony Hubert Modławski i całą tę historię trudnych początków Queen przedstawię Wam w tym odcinku, na który zresztą serdecznie zapraszam. Jeśli chcesz zobaczyć więcej odcinków o Queen na tym kanale, zostaw tutaj koniecznie łapkę w górę, w komentarzu podziel się swoją opinią na temat debiutanckiej płyty, no i oczywiście subskrybuj Pełną Kulturkę, żeby z odcinkami o Queen, ale też z odcinkami o wielu innych zespołach zawsze być na bieżąco. Luty roku 1971 formuje się klasyczny czteroosobowy skład Queen. 2 lipca zespół debiutuje na żywo występem w koledżu. Freddie Mercury, niezadowolony z tego, jak wizualnie prezentuje się tam basista John Deacon, podarowuje mu swoją koszulkę. Tego samego lata zespół gra jeszcze kilka innych małych koncertów. Natomiast celem jest oczywiście wydanie debiutanckiej płyty, tak żeby ruszyć już całkowicie na poważnie. Oczywiście zespół robił co w jego mocy, żeby kontrakt płytowy podpisać. To niestety nie były czasy, kiedy można było wydać się samemu, a później też samemu przy odrobinie szczęścia i dobrych pomysłów swój krążek wypromować. Przez kilka pierwszych lat swojego funkcjonowania zespół Queen pozostawał całkowicie poza orbitą zainteresowania ludzi z branży muzycznej. Jak manna z nieba spadła więc możliwość nagrania demówki. Panowie z zespołu znali niejakiego Terry'ego Yeadona, gościa zarządzającego studiem De Lane Lea, znajdującym się w Londynie. Yeadon wybudował w placówce nową przestrzeń, którą musiał przetestować. Queen nawinął mu się więc w pewien sposób jako zespół wystarczająco jego zdaniem głośny i energiczny, żeby studio poddać naprawdę solidnym testom. Mieliśmy tutaj więc taką wymianę usług. Queen nagrywa sobie profesjonalną studyjną demówkę, a Yeadon testuje przestrzeń studyjną, patrząc no co tu jeszcze można poprawić, co tu można jeszcze podrasować. Właściciel studia w czasie tej no nietypowej współpracy wydawał oczywiście zespołowi masę poleceń do wykonania, żeby poznać odpowiedzi na swoje pytania, ale w międzyczasie Queen rejestrował sobie swoją pięcioutworową demówkę, na której przecież im bardzo zależało. Demówkę mającą posłużyć jako wprowadzenie do pierwszej płyty, no bo w zasadzie panowie zarejestrowali wtedy połowę swojego debiutanckiego albumu tylko w wersjach demo. Brak podpisanego kontraktu z wytwórnią, no to przede wszystkim brak wydanej płyty, po prostu. Co za tym idzie, brak pieniędzy z jej sprzedaży, a pamiętajmy, że wtedy faktycznie zarabiało się pieniądze na sprzedaży płyt.
Brak kontraktu z wytwórnią to również trudności w bukowaniu koncertów. Zresztą kto miałby na te koncerty przyjść, nie wiedząc, co to za zespół gra. No generalnie podpisanie wtedy kontraktu otwierało wiele zamkniętych furtek, całą paletę nowych możliwości. Queen musiał sobie jednak radzić bez wytwórni, przez co grał mało koncertów dla niewielu osób, no a panowie z zespołu musieli przecież jakoś zarabiać pieniądze na życie. Mieli wtedy już po 20 kilka lat, więc musieli się jakoś utrzymać. Roger Taylor wybrał drogę naukową. Studiował na Politechnice, na Wydziale Biologii, a pieniądze otrzymywał ze stypendium. Podobną drogą poszedł John Deacon, który to studiował na Wydziale Elektroniki. Ci panowie byli jednak dopiero co po 20, no więc mogli jeszcze sobie pozwolić na takie skromne studenckie życie. Brian May miał już jednak wtedy lat 25, a Freddie 26. May, posiadając już wykształcenie, zaczął uczyć więc matematyki w szkole w Brixton, a Freddie przejął całkowicie prowadzony wcześniej do spółki z Rogerem Taylorem stragan z ciuchami. Czy przyszedł więc taki moment, kiedy panowie chcieli się po prostu poddać w tych kwestiach muzycznych? Powiedzieć sobie, dobra, coś tam pobrzdąkaliśmy, ale czas na prawdziwe życie i tradycyjną pracę? Nie, oczywiście, że nie. To nie byłoby w stylu kogoś tak ekscentrycznego i natchnionego artystycznymi wizjami jak Freddie Mercury oraz kogoś tak zdeterminowanego jak Brian May. Freddie opowiadał: ani na moment nie zwątpiliśmy w siebie, nigdy. Wiedziałem, że nam się uda i powtarzałem to każdemu, kto chciał słuchać. Koncert dla 6 osób? Nie ma sprawy. Fajnie, że przyszedł ktokolwiek. Nie poddajemy się i idziemy dalej. Takie tam było wtedy podejście. W 1972 roku coś zaczęło się dziać. Zaczęły pojawiać się pierwsze propozycje kontraktów, ale co ciekawe, zespół niektóre z nich odrzucił, uznając, że nie są wystarczająco dobre. Albo pod względem finansowym, albo kontraktowym. Pod kątem również praw do utworów, czyli był to zespół w pewien sposób świadomy swojej wyjątkowości. Był to też przede wszystkim zespół świadomy, jak to wtedy na rynku muzycznym wyglądało. To znaczy wiele kapel podpisywało absurdalne kontrakty, nawet ich nie czytając, byle tylko wydać płytę. W ten sposób wiele zespołów zarabiało tak naprawdę pieniądze dla wytwórni oraz menedżerów, dla samych siebie mając koniec końców niewiele. Były to czasy wielkiej nieświadomości w kwestiach finansowych. Czasy żerowania przez cwane i wyrachowane wytwórnie na mało świadomych w kontekście finansowym artystach. Do głowy przychodzi mi choćby sytuacja w Black Sabbath, gdzie ich menedżer Patrick Meehan podarowywał im wszystko, czego pragnęli. Nowe auto? Proszę bardzo. Nowy dom? No pewnie, że tak. Oczywiście do momentu, kiedy zarabiali kokosy, no bo kiedy rozpoczęły się czasy trochę mniej udane komercyjnie, to pieniędzy nagle magicznie zabrakło. A Black Sabbath przez to musieli przez naprawdę długie lata zajmować się kwestiami prawnymi, w konsekwencji mniej skupiając się na muzyce, no i efekty tego było niestety widać i słychać. Queen natomiast zdawał się od samego początku być zespołem mimo wszystko świadomym, jak to tam w tym muzycznym świecie wygląda.
Zainteresowanie zespołem Queen wykazała agencja menedżerska Trident. Firma posiadała swoje własne studio nagraniowe, jedno z najlepszych w Londynie. Z usług w zakresie menedżerowania, a także audioprodukcji tejże firmy korzystali wówczas najwięksi: Paul McCartney, The Rolling Stones czy Elton John. Zespół Queen, obiecujący, ale nie posiadający przecież jeszcze żadnej renomy, musiał w studiu korzystać z tak zwanego śmieciowego czasu. Z czasu, w którym ze studia nie korzystali żadni tak zwani poważni muzycy, poważne marki. To oczywiście przede wszystkim absolutnie nie było wygodne. Zespół nie mógł się spokojnie rozsiąść w studiu i spędzić tam tyle czasu, ile by chciał, żeby zarejestrować właściwie swój debiut. No ale historia w sumie pokazuje przecież, że zawsze ta pierwsza płyta powstawała w jakichś niemal spartańskich warunkach, na szybko, byle nagrać. I co ciekawe, często mimo przeciwności, wszelkich przeciwności losu, okazuje się, że udało się wtedy w studiu zarejestrować moment no niemożliwy do odtworzenia, niemożliwy do powtórzenia. Pewną niepowtarzalną energię, która obecna może być tylko na debiucie, kiedy zespół nie ma nic. A kiedy nie ma nic, no to nie ma też nic do stracenia. I z takiego założenia, pewnie trochę nieświadomie, wyszli wtedy panowie z Queen. Współproducent debiutanckiej płyty John Anthony wspomina, jak to wtedy wyglądało. Studio zaoferowało im tak zwany śmieciowy czas. To te godziny, kiedy technik może zająć się produkcją nagrań swoich ulubionych zespołów, a gość na posyłki bawi się w operatora. Problem polegał na tym, że studio Trident było na okrągło zajęte. Queen dostawali trochę czasu po 11 albo nawet po 2 w nocy. Założenie biznesowe ze strony firmy Trident było takie, że udostępniają zespołowi Queen ten śmieciowy czas studyjny, zespół rejestruje swoją debiutancką płytę, a oni później prawo do tego albumu sprzedają jakiejś wytwórni płytowej. Produkcją debiutu zajęli się John Anthony, Roy Thomas Baker oraz sam zespół. Freddie, starając się zobrazować, jak wyobraża sobie brzmienie Queen na debiutanckiej płycie, pokazał Johnowi Anthony'emu pewien magazyn. Producent wspomina. Freddie pokazał mi kilka numerów magazynu Harper's and Queen. Powiedział, o to właśnie chodzi w naszej muzyce. Nie tylko o to, że nazywamy się tak samo, ale też o zdjęcia, artykuły i wszystko inne. Chcielibyśmy, żeby tak właśnie brzmiała nasza płyta, jak te różnorodne tematy i zdjęcia. Wszystko miał już zaplanowane w najdrobniejszych szczegółach. Przez studio przewijało się wtedy wiele znakomitych osobowości, m.in. David Bowie, wtedy jednak w roli producenta płyty Lou Reeda. Brian May wspomina, jak udało się uzyskać kilka dodatkowych godzin na nagrania. Dostaliśmy telefon, że Bowie czy ktoś tam inny skończył wcześniej, więc mieliśmy wolne studio od 3 do 7 rano, kiedy pojawiała się ekipa sprzątająca. David Bowie miał później opowiadać w mediach, jakoby Freddie prosił go, żeby ten wyprodukował debiut Queen, ale zespół później to zdementował. Bowie miał już wtedy kilka wydanych płyt, którymi świata co prawda jeszcze nie zwojował, ale to właśnie był ten czas, kiedy wokalista zaczynał odnosić bardzo duże sukcesy. Panowie z Queen oczywiście lubili Bowiego, natomiast jego sukces, podczas gdy oni harowali z całych sił, jako jeszcze podrzędny zespół, no trochę ich dołował. Brian May wybrał się na jeden z ówczesnych koncertów Davida Bowiego, no i co tu dużo mówić, odczuwał po nim, powiedziałbym, ból pewnej części ciała. Pomyślałem sobie, udało mu się, przebił się, a my wciąż nie możemy nawet wydać płyty.
Podczas nagrywania płyty panowie musieli w dużej mierze dostosować swoje życia do tak naprawdę wolnych godzin w placówce studyjnej. Nigdy nie było do końca wiadomo, kiedy studio się zwolni, więc często czatowali gdzieś w pobliskiej kawiarni, czekając po prostu na zielone światło. Co za tym idzie, musieli wtedy albo całkowicie, albo przynajmniej w jakimś stopniu zrezygnować ze swoich ówczesnych obowiązków, czy to zawodowych, czy to naukowych. I tak Roger Taylor zakończył swoją edukację, Brian May porzucił rozwijanie kariery naukowej, ale nadal uczył w szkole, a Freddie, któremu stragan nie przynosił zbyt dużych pieniędzy, utrzymywany był podobno w dużej mierze przez swoją przyjaciółkę Mary Austin. Panowie grali też wtedy mało koncertów. No to skąd zarabiali pieniądze? Pewnie się zastanawiacie. No, firma Trident, nie chcąc jednak mimo wszystko stracić zespołu, postanowiła muzykom wypłacać pensję. 20 funtów tygodniowo dla każdego z muzyków. Lato roku 1972. Debiutancki album Queen został w końcu zarejestrowany podczas nieregularnych, rwanych sesji odbywających się między kwietniem a lipcem 1972 roku właśnie. John Anthony musiał sobie jednak odpuścić na jakiś czas pracę nad płytą ze względów zdrowotnych, więc obowiązki producenckie w pełni przejął wtedy Roy Thomas Baker. Zespół w zasadzie zrobił większość swojej roboty. Teraz wszystko było w rękach producenta, który jednak oczywiście z zespołem się na bieżąco konsultował. Listopad 1972. Queen podpisuje profesjonalny kontrakt menedżerski z Trident, a firma ma im znaleźć wydawcę ich debiutanckiego albumu. Zorganizowano więc koncert, na który zaproszono ludzi związanych z branżą muzyczną, a konkretniej branżą wydawniczą. Koncert okazał się absolutnie nieudany, gdyż pojawiły się spore problemy techniczne. Chętnych na podpisanie kontraktu płytowego więc nadal nie było. W listopadzie album jest już w zasadzie ukończony, natomiast zespół nie jest zadowolony z miksów. Postanawia też pewne rzeczy nagrać od nowa, bo coś tam im nie grało, no i do pracy producenckiej nad debiutem powraca John Anthony, który to wrócił ze zdrowotnego, tak to nazwijmy, urlopu. Styczeń 1973, płyta jest całkowicie ukończona, ale potencjalnego wydawcy nadal brak. Jeden z pracowników firmy Trident wspomina, jak to wtedy wyglądało. Wszyscy, dosłownie wszyscy ich odrzucali. Nie wymienię nazwisk, bo wielu z nich to moi przyjaciele i nie chcę psuć im opinii, ale pamiętam, kto to był. Jakiś czas później we francuskim Cannes odbywały się targi muzyczne, na których pojawił się ktoś z Trident, dzierżąc w swoich dłoniach portfolio firmy dla potencjalnych wydawców. Demówkę Queen usłyszał na tych targach Roy Featherstone z firmy EMI. Podpisano kontrakt, ale warto tutaj zaznaczyć, że zespół mocno, naprawdę mocno negocjował warunki, tak żeby im samym odpowiadało. Wytwórnia na te warunki przystała, a później poszło już w sumie z górki. EMI miało dystrybuować muzykę Queen na rynku europejskim, a w kwietniu zespół podpisał też umowę z Elektrą, która z kolei miała zająć się dystrybucją w Ameryce. Teraz dosłownie chwila przerwy i zaraz wracam do treści dzisiejszego materiału. Partnerem tego odcinka jest Winiary Bookings i w związku z tym chciałbym Was zaprosić na dwa koncerty. Po pierwsze Thornhill, Wschodząca gwiazda z Australii zaprezentuje w Warszawie swoją niesamowicie świeżą mieszankę rocka, alternatywy i metalcore'u. Zespół powstał w 2015 roku, ma na swoim koncie dwie płyty i na przestrzeni swojej kariery supportował już takich gigantów jak Architects czy Parkway Drive. Thornhill zagra w Polsce jeden koncert 7 grudnia w warszawskim klubie Hybrydy. Po drugie, Cera. Giganci hardcore'u z Los Angeles wracają do Polski na jeden wyjątkowy koncert. Zagrają 9 grudnia w warszawskiej Hydrozagadce. Bilety na oba koncerty zakupicie oczywiście na stronie Winiary Bookings. Link jest w opisie, zapraszam bardzo serdecznie. Debiutancka płyta Queen pojawiła się na sklepowych półkach 13 lipca 1973 roku w Europie oraz 4 września w Stanach. Czy w związku z jej wydaniem uruchomiono jakąś ogromną kampanię promocyjną? Nie, pierwszy singiel ukazał się zaledwie na tydzień przed premierą albumu. Czy z perspektywy czasu debiut Queen jest ważną płytą? Zdecydowanie tak, to już właśnie na niej zespół pokazał światu, co zamierza w przyszłości grać. Queen od samego początku był zespołem trudnym do zaszufladkowania pod kątem tego, co właściwie grają. Debiutancki album określany jest jako klasycznie hard rockowy, momentami wręcz heavy metalowy. Czy słychać tam inspirację choćby dokonaniami Black Sabbath? Zdecydowanie tak. Ale ta muzyka była mimo wszystko jednak queenowa od samego początku. Od samego początku prezentowali swój własny, unikalny styl, no jakże specyficzny i trudny do skopiowania. A jeśli już ktoś chciałby skopiować, no to z automatu naraża się na śmieszność, bo w żadnej innej konfiguracji niż oryginalny Queen to nie ma właściwie prawa zadziałać. Tak jak można było się domyślić, temu zespołowi był potrzebny tylko kontrakt na wydanie debiutanckiej płyty. Mieli wszystko inne i gotowi byli na zdobycie wielkiej sławy. Choć żeby to faktycznie się stało, no to musiało jeszcze trochę czasu upłynąć. Queen zdobywał coraz większą popularność z każdą kolejną wydaną płytą, natomiast to wszystko działo się powoli, małymi krokami. Na swój sukces musieli ciężko zapracować, to też pewnie dlatego łatwiej później mieli z konsumpcją tegoż sukcesu. Debiutancka płyta została świetnie odebrana zarówno przez media, jak i fanów. Fanów, których przecież zbyt wielu jeszcze nie było przed jej wydaniem. Kiedy album został wydany w Stanach, recenzent prestiżowego pisma Rolling Stone napisał wprost: Queen to potwór. Dziennikarz był zachwycony zespołem oraz, jak to nazwał, próżną królewską wyniosłością Freddiego, oczywiście w pozytywnym kontekście. Queen musiał jednak też niektórych do siebie przekonać, choćby metalową społeczność z Birmingham, gdzie mieliśmy przecież kult Black Sabbath. Tam Freddie spotykał się z niefajnymi wyzwiskami w jego kierunku. Musiał jednak zagryźć zęby i dawać z siebie wszystko każdego wieczoru, żeby finalnie tych nieprzekonanych choć trochę do Queen przekonać. Peter Hince, gość z ekipy technicznej zespołu, który napisał też tak swoją drogą książkę o Queen, o nieznanych szerzej historiach, opowiadał o ówczesnym podejściu grupy do występów na żywo. Mieli w sobie spore pokłady pewności siebie i wiary we własne możliwości. Jak na to, że często grali wówczas w roli supportu, bardzo stanowczo dążyli do celu. Byli efekciarscy i z pewnością nie traktowaliśmy ich jak zespołu rock'n'rollowego, ale to, co robili, przyciągało uwagę.
To przede wszystkim występami na żywo zespół zjednywał sobie fanów. Ale co ciekawe, sprzedaż płyty była słaba. Brian May mówi tak. Jeździliśmy po całym kraju, zbieraliśmy świetne recenzje i myśleliśmy sobie, w końcu zaczynamy odnosić sukcesy, a jednocześnie nasz singiel i płyta nie znalazły się na listach przebojów. Kiedy zespół już trochę pograł jako support, otwierając występy innych zespołów, Freddie z pełnym przekonaniem powiedział: od teraz możemy grać już tylko jako gwiazda wieczoru. Płyta debiutancka nie sprzedawała się zbyt dobrze, natomiast na koncertach to wszystko działało. Co więc można było w takiej sytuacji zrobić? No wydać oczywiście drugą płytę, a przypomnijmy, że były to czasy, kiedy wydawało się przynajmniej jeden album do roku. Niecały miesiąc po wydaniu debiutu Queen zameldował się w studiu, żeby rozpocząć nagrywanie albumu numer 2.